Cześć! W tym filmie omawiam związki między funkcjami trygonometrycznymi tego samego kąta oraz rozwiązuję 6 przykładów, w których pokazuję, jak zastosować omawiane przeze mnie związki. Zapraszam. Na początek przypomnijmy sobie zależności, które dotyczą funkcji trygonometrycznych tego samego argumentu. Pierwsza jedynka trygonometryczna sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Druga zależność to jest wzór na tangensa alfa. Tangens alfa równa się sinus alfa przez cosinus alfa. Przejdźmy zatem do przykładów. Przedstaw w najprostszej postaci. I pierwszy przykład. 1 minus sinus alfa razy 1 dodać sinus alfa. Jeżeli ktoś dobrze zna wzory skróconego mnożenia, to widzi, że to jest właśnie różnica kwadratów, czyli pierwsze wyrażenie do kwadratu, czyli 1 do kwadratu to jest 1, odjąć drugie wyrażenie do kwadratu, czyli sinus kwadrat alfa. Teraz zamiast jedynki możemy zastosować jedynkę trygonometryczną, czyli mamy sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa i na końcu jeszcze mamy minus sinus kwadrat alfa, czyli minus sinus kwadrat alfa równa się sinus kwadrat alfa nam się redukują i zostaje cosinus kwadrat alfa. To jest najprostszym wyrażeniem. Drugi przykład. Cosinus alfa razy tangens alfa. Cosinus alfa nie rozpisujemy, jest to najprostsza funkcja, natomiast tangens alfa z drugiego wzoru mamy tak razy sinus alfa przez cosinus alfa. I pięknie nam się cosinusy skracają i zostaje sinus alfa i już prościej być nie może. Trzeci przykład, sinus alfa razy 1 przez tangens alfa. W tym przykładzie tangensa zamienimy tutaj na wzór, tak? Na sinus alfa przez cosinus alfa, czyli sinus alfa razy, i teraz mamy 1 przez sinus alfa przez cosinus alfa równa się. Sinus alfa przepisujemy, natomiast 1 dzielony przez ułamek, to znaczy 1 razy odwrotność tego ułamka, czyli cosinus alfa przez sinus alfa równa się. Sinusy nam się skracają i zostaje cosinus alfa. I to już jest najprostsze wyrażenie. Mamy jeszcze trzy zależności. Sinus 90 stopni minus alfa równa się cosinus alfa, cosinus 90 stopni minus alfa równa się sinus alfa i trzecia zależność tangens 90 stopni minus alfa równa się 1 przez tangens alfa.
No i teraz zastosujmy to tutaj w wyrażeniach. Więc tak, 1 plus sinus w nawiasie 90 stopni minus alfa razy 1 minus cosinus alfa równa się. Najpierw zastąpimy sobie ten sinus 90 stopni minus alfa. Ze wzoru jest to po prostu cosinus alfa, czyli mamy 1 plus cosinus alfa i to jest pierwszy nawias. W drugim nawiasie zostaje to, co było, 1 minus cosinus alfa. I teraz, jak dobrze się przyjrzymy, to jest znowu wzór skróconego mnożenia. Ja już tutaj widzę, że nie usunęłam części, ale to jest dokładnie wynik tego mnożenia tych dwóch nawiasów, czyli będzie to 1 odjąć cosinus kwadrat alfa. No i teraz znowu jedynkę zamieniamy z jedynki trygonometrycznej, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa i na końcu mamy minus cosinus kwadrat alfa, czyli minus cosinus kwadrat alfa równa się. I teraz kosinusy kwadrat nam się redukują i zostaje tylko sinus kwadrat alfa, czyli sinus kwadrat alfa. Dobrze, i przejdźmy teraz do kolejnego zadania. Cały czas używamy tych samych wzorów i mamy sinus alfa razy tangens 90 stopni minus alfa, czyli tangensa zamienimy na 1 przez tangens alfa, czyli sinus alfa razy 1 przez tangens alfa równa się sinus alfa. Widzimy, ten motyw już był, czyli wiemy, że to jest 1 przez sinus alfa przez cosinus alfa równa się. I teraz mamy sinus alfa zostaje, tutaj jeszcze brakuje nam alfy, razy i teraz odwrotność mianownika, tak? Czyli będzie cosinus alfa przez sinus alfa i to równa się, sinusy się skracają i zostaje nam cosinus alfa. I ostatni przykład, tangens alfa razy tangens 90 stopni minus alfa. Tutaj tangensa nie będziemy rozpisywać tego pierwszego, ponieważ zobaczcie, w drugim to będzie 1 przez tangens alfa na podstawie tu tego trzeciego wzoru równa się, tangensy nam się po prostu skracają i zostaje tylko 1. To wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że materiał Ci się podobał. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału Matematyka Wprost i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.